Zginęły nam wszystkie stroje, które mieliśmy przewidziane dla naszych zawodników i to jest koszt około 2000 zł. Doszło jeszcze do tego szkody pozostawione po włamaniu. 4 kolumny, wzmacniacz, które mieliśmy do komentarza na meczach.
Zarząd klubu jest załamany całą sytuacją. Jeśli sprzęt dla zawodników się nie odnajdzie lub też sponsorzy nie wesprą klubu finansowo, drużyna będzie miała problem ze startem w wiosennej rundzie rewanżowej.
Prosimy wszystkich, którzy mogliby pomóc finansowo o zakupienie strojów, no i jakiegokolwiek sprzętu, żeby ruszyć w tej rundzie, bo nie będziemy mogli ruszyć, to nie będziemy mieli czym się pokazać na meczu.
To już trzecie włamanie do klubu znajdującego się przy ulicy Jagiellońskiej. Mieszkańców Wałbrzycha, którzy mogą przyczynić się do ujęcia sprawców, prosimy, aby wszelkie informacje, nawet anonimowo, zgłaszali do trzeciego komisariatu policji lub też bezpośrednio w siedzibie klubu.
Apeluję do tych sprawców tego włamania, żeby w jakikolwiek sposób podrzucili te stroje, bo do niczego im się to nie przyda, a nam bardzo się przydadzą.
Być może też sami włamywacze po obejrzeniu tego materiału zrozumieją, że sprzęt sportowy nie ma dla nich żadnej wartości, gdyż na każdym ze strojów wyszyte są barwy Gwarka Wałbrzych. Przypomnijmy, drużyna zielono-czarnych po rundzie jesiennej zajmuje trzecie miejsce w piłkarskiej klasie A. Działacze, jak i piłkarze przed sezonem zapowiadali walkę o okręgówkę i te słowa podtrzymują. Tyle tylko, że może się okazać, że nie będą mieli w czym wyjść na boisko.